Stanisław Kowalski szedł przez gęsty las pod Gdańskiem, jak robił to każdego ranka od dwudziestu lat. Emerytowany pilot myśliwca miał swoje stałe trasy, które pomagały mu zachować kondycję i spokój umysłu. O świcie las był najpiękniejszy. Mgła unosiła się między sosnami, a pierwsze promienie słońca przebijały przez korony drzew. Tego dnia jednak coś było inaczej. Zauważył dziwny kształt między drzewami, coś metalowego i ciemnego. Zbliżył się ostrożnie, myśląc początkowo o jakimś starym samochodzie porzuconym przez przemytników. Ale im bliżej podchodził, tym bardziej niewiarygodne stawało się to, co widział. To był okręt podwodny, nie mały model czy replika, ale prawdziwy, pełnowymiarowy okręt wojenny, jakby ktoś go tutaj po prostu postawił między drzewami. Kadłub był częściowo ukryty pod warstwą mchu i liści, ale charakterystyczny kształt był nie do pomylenia. Stanisław przez lata służby widział wiele dziwnych rzeczy, ale to przekraczało wszelkie granice logiki. Okrążył jednostkę dookoła, szukając jakichkolwiek oznaczeń lub numerów identyfikacyjnych. Na dziobie dostrzegł zatarte oznaczenia, polskie litery i cyfry, ale tak zniszczone przez czas, że niemożliwe do odczytania. Jak okręt podwodny mógł znaleźć się w środku lasu kilkadziesiąt kilometrów od morza? Stanisław wyjął telefon, ale nie miał zasięgu. Las był zbyt gęsty. Postanowił wrócić następnego dnia z lepszym sprzętem. To odkrycie musiało zostać zgłoszone odpowiednim służbom, ale najpierw chciał się upewnić, że nie śni. Tej nocy nie zmrużył oka, rozmyślając o tym, co zobaczył. Czy to mogła być jakaś instalacja artystyczna? Może film kręcony w lesie? Ale okręt wyglądał zbyt autentycznie. Następnego ranka Stanisław wrócił do lasu wyposażony w latarkę, aparat fotograficzny i G P S. Tym razem zabrał też swojego starego przyjaciela, Jerzego Nowaka, również emerytowanego wojskowego. Jerzy przez lata służył w marynarce wojennej i znał się na okrętach podwodnych lepiej niż ktokolwiek inny. Gdy dotarli na miejsce, Jerzy stanął jak wryty. To niemożliwe, wyszeptał, dotykając kadłuba. To jest orzeł klas, ale te okręty zostały wszystkie wycofane z służby w latach osiemdziesiątych. Stanisław obserwował reakcję przyjaciela. Jerzy chodził wokół okrętu z miną eksperta, sprawdzając każdy detal konstrukcji. Jego twarz wyrażała mieszankę fascynacji i niepokoju. Spójrz tutaj, Jerzy wskazał na burtę okrętu. Te ślady korozji to nie jest normalne starzenie się metalu. To wygląda, jakby ten okręt był pod wodą przez dziesięciolecia, a potem nagle znalazł się tutaj. Stanisław podszedł bliżej. Rzeczywiście, metal wyglądał jak po długotrwałym kontakcie z wodą morską, ale jednocześnie był dziwnie suchy i pokryty nieznanym nalotem.
Musimy dostać się do środka, powiedział Jerzy. Jeśli to rzeczywiście jest prawdziwy okręt, to w środku znajdziemy odpowiedzi. Po godzinie poszukiwań znaleźli właz, częściowo ukryty pod grubą warstwą mchu. Stanisław poczuł dreszcz niepokoju. Coś mu mówiło, że gdy tylko otworzą ten właz, ich życie już nigdy nie będzie takie samo. Jerzy położył rękę na kole włazu i spojrzał na przyjaciela. Gotowy? Stanisław kiwnął głową, choć w głębi duszy czuł, że popełniają błąd. Właz otworzył się z metalicznym skrzypieniem, które rozległo się echem po lesie. Z wnętrza okrętu wypłynął dziwny zapach. Mieszanka stęchlizny, metalu i czegoś jeszcze, czego żaden z mężczyzn nie potrafił zidentyfikować. Stanisław skierował latarkę w głąb otworu. Powietrze wydaje się w porządku, stwierdził Jerzy, wciągając nosem. Ale weź dodatkowe baterie. Zeszli po metalowej drabince do głównego korytarza okrętu. Wnętrze było w zaskakująco dobrym stanie, jakby ktoś regularnie je konserwował. Ściany były czyste, a instrumenty wyglądały na sprawne. To było jeszcze bardziej niepokojące, niż gdyby okręt był kompletnie zrujnowany. Stanisław świecił latarką na tabliczki informacyjne. Wszystko było w języku polskim, ale daty produkcji i numery seryjne były dziwnie nieczytelne, jakby ktoś celowo je zatarł. Spójrz na to, Jerzy wskazał na jeden z przyrządów nawigacyjnych. To technologia z lat siedemdziesiątych, ale jednocześnie widzę tutaj elementy, których nie rozpoznaję. To jakby ktoś zmodernizował stary okręt przy użyciu technologii, która nie powinna jeszcze istnieć. Przeszli przez kolejne pomieszczenia, mesę, kwatery załogi, maszynownie. Wszędzie panował ten sam niepokojący porządek. Łóżka były pościelone. Na stołach leżały niedokończone posiłki, ale wszystko pokrywała cienka warstwa kurzu. To wygląda, jakby załoga nagle zniknęła, powiedział cicho Stanisław. W tym momencie usłyszeli dźwięk, który sprawił, że obaj zamarli w miejscu. Gdzieś z głębi okrętu dobiegał regularny mechaniczny stuk, jakby jakiś mechanizm nadal działał. Jerzy chwycił Stanisława za ramię. Ktoś tutaj jest. Podążyli za dźwiękiem przez labirynt korytarzy, aż dotarli do centrum dowodzenia okrętu. To, co zobaczyli, sprawiło, że Jerzy upuścił latarkę. Pomieszczenie było pełne świateł, czerwonych, zielonych i niebieskich lampek migających na konsolach, które wyglądały na w pełni sprawne. To niemożliwe, wyszeptał Jerzy. Okręt nie ma zasilania. Nie powinien mieć zasilania od dziesięcioleci. Stanisław podniósł latarkę i skierował ją na główną konsolę nawigacyjną. Ekrany pokazywały mapy, współrzędne i dane, które wydawały się być aktualizowane w czasie rzeczywistym.
Na jednym z monitorów widniał napis: Misja aktywna, dzień siedem osiem dziewięćdziesiąt dwa. siedem tysięcy osiemset dziewięćdziesiąt dwa dni, przeliczył w głowie Stanisław. To ponad dwadzieścia lat. Jerzy zbliżył się do innej konsoli. Spójrz tutaj. To jest dziennik pokładowy. Ostatni wpis jest z dzisiaj. Stanisław poczuł, jak krew zastygła mu w żyłach. Na ekranie widniał tekst w języku polskim. Dzień siedem tysięcy osiemset dziewięćdziesiąt dwa. Obserwacja kontynuowana. Nowe podmioty wykryte w sektorze siedem. Protokół zachowany. Oczekiwanie na dalsze instrukcje. Kto mógł to napisać? Zapytał Stanisław. Tutaj nie ma nikogo. W tym momencie jeden z ekranów zamigotał i pojawił się na nim nowy tekst. Wykryto nieautoryzowany dostęp. Aktywacja protokołu bezpieczeństwa. Nagle wszystkie światła w pomieszczeniu zgasły, a okręt wypełnił się głośnym sygnałem alarmowym. W ciemności słychać było mechaniczny głos mówiący po polsku. Intruz wykryty. Rozpoczęcie procedury izolacji. Stanisław i Jerzy stali w kompletnej ciemności, słuchając, jak okręt ożywa wokół nich. Gdzieś w oddali słychać było odgłosy uruchamiających się mechanizmów. W ciemności Stanisław i Jerzy próbowali odnaleźć drogę powrotu, ale korytarze okrętu jakby się zmieniły. Tam, gdzie wcześniej były otwarte przejścia, teraz napotykali zamknięte drzwi. Mechaniczny głos kontynuował swój komunikat. Procedura kwarantanny aktywowana. Opuszczenie jednostki niemożliwe. To jakiś system bezpieczeństwa, powiedział Jerzy, próbując uspokoić oddech. Musi być sposób na jego wyłączenie. Stanisław świecił latarką na ściany, szukając jakiegokolwiek panelu kontrolnego. Po kilku minutach znalazł małą konsolę z czerwonym przyciskiem i napisem Reset systemu. Nie naciskaj tego, ostrzegł Jerzy. Nie wiemy, co to może uruchomić. Ale było za późno. Stanisław już nacisnął przycisk. Okręt zadrżał, a wszystkie światła ponownie się zapaliły. Mechaniczny głos ucichł, ale teraz słychać było coś jeszcze gorszego. Kroki. Ktoś lub coś poruszało się po okręcie. Nie jesteśmy sami, wyszeptał Stanisław. Kroki zbliżały się coraz bardziej. Były to ciężkie, metaliczne odgłosy, jakby ktoś w ciężkich butach wojskowych szedł przez korytarz. Jerzy wskazał na boczne pomieszczenie, małą kajutę, gdzie mogli się ukryć. Schowali się za metalowymi łóżkami i wstrzymali oddech. Kroki zatrzymały się tuż przed ich kryjówką.
Przez szparę w drzwiach Stanisław zobaczył cień, wysoką postać w mundurze marynarki wojennej. Ale coś było z nią nie tak. Postać poruszała się zbyt sztywno, zbyt mechanicznie. Po kilku minutach, które wydawały się wiecznością, kroki oddaliły się. Stanisław i Jerzy wyszli ostrożnie z kryjówki, wiedząc, że muszą być bardzo ostrożni. Podążyli za odgłosami kroków, starając się zachować bezpieczną odległość. Dotarli do mes okrętu, gdzie zobaczyli coś, co sprawiło, że świat stanął im przed oczami. Przy stole siedziało pięciu mężczyzn w mundurach marynarki wojennej, jedząc posiłek w całkowitej ciszy. Ale ci mężczyźni nie byli normalni. Ich ruchy były mechaniczne, pozbawione naturalności. Jedli w idealnej synchronizacji, podnosząc łyżki w tym samym momencie, żując przez dokładnie taką samą liczbę sekund. To nie są ludzie, wyszeptał Jerzy. Stanisław przyjrzał się im bliżej. Ich twarze były blade, oczy szkliste i niewidzące. Na mundurach widniały polskie oznaczenia, ale nazwiska były zatarte lub nieczytelne. Jeden z marynarzy nagle podniósł głowę i spojrzał prosto na nich. Jego oczy były całkowicie białe, bez źrenic. Uśmiechnął się nienaturalnym uśmiechem i powiedział mechanicznym głosem: Witamy na pokładzie O R P Tajemnica. Misja trwa od dwudziestu trzech lat, dwóch miesięcy i siedmiu dni. Czy życzycie sobie dołączyć do załogi? Stanisław poczuł, jak nogi się pod nim uginają. To nie było możliwe. Ci ludzie nie mogli żyć tutaj przez ponad dwadzieścia lat, a jednak... Kim jesteście? Zapytał Jerzy drżącym głosem. Jesteśmy załogą, odpowiedział marynarz. Wykonujemy rozkazy, chronimy tajemnicę, czekamy na powrót. Powrót czego? Marynarz wskazał na ścianę, gdzie wisiała mapa Polski z zaznaczonymi punktami. Powrót tych, którzy nas tutaj wysłali. Powrót tych, którzy wiedzą, dlaczego jesteśmy tutaj. Stanisław zauważył, że na mapie zaznaczone były dziesiątki miejsc w całej Polsce. Wszystkie miały daty i tajemnicze kody. Mechaniczni marynarze pozwolili Stanisławowi i Jerzemu swobodnie poruszać się po okręcie, ale towarzyszył im niepokojący uśmiech i szkliste spojrzenia. Jeden z nich, który przedstawił się jako komandor Kowalczyk, poprowadził ich do pomieszczenia, którego wcześniej nie widzieli. To jest centrum misji, powiedział mechanicznym głosem. Tutaj znajdują się wszystkie odpowiedzi. Pomieszczenie było pełne map, dokumentów i zdjęć. Na ścianach wisiały fotografie różnych miejsc w Polsce, lasów, jezior, gór. Wszystkie były oznaczone czerwonymi punktami i datami. Stanisław zbliżył się do jednego z dokumentów. Był to raport z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, podpisany przez kogoś o nazwisku generał Wiśniewski.
Treść była częściowo nieczytelna, ale udało mu się odczytać fragmenty. Eksperyment czasowy zakończony sukcesem. Jednostka przeniesiona. Obserwacja długoterminowa konieczna. Eksperyment czasowy? Zapytał Jerzy. Komandor Kowalczyk kiwnął głową. O R P Tajemnica został wybrany do testowania nowej technologii. Technologii, która pozwala na przemieszczanie obiektów w czasie i przestrzeni. Misja zakładała przeniesienie okrętu w bezpieczne miejsce na dwadzieścia pięć lat. Ale dlaczego tutaj? Dlaczego w lesie? To było najbezpieczniejsze miejsce, z dala od ciekawskich oczu. Załoga miała pilnować okrętu i zbierać dane o skutkach eksperymentu. Stanisław spojrzał na datę na jednym z raportów. Ale to było dwadzieścia pięć lat temu. Misja powinna się już zakończyć. Komandor Kowalczyk uśmiechnął się tym samym nienaturalnym uśmiechem. Tak, ale nikt nie przyszedł nas odebrać, więc czekamy dalej. Jerzy studiował inne dokumenty. Znajdował w nich coraz więcej niepokojących szczegółów o naturze eksperymentu. Jerzy studiował dokumenty z rosnącym przerażeniem. Im więcej czytał, tym bardziej niepokojąca stawała się prawda. Eksperyment nie był tylko testem technologii przemieszczania w czasie, był czymś znacznie gorszym. Stanisław, spójrz na to, wskazał na jeden z raportów. To nie była misja obronna, to był eksperyment na ludziach. W dokumentach opisywano, jak załoga okrętu została poddana działaniu nieznanej technologii, która miała zachować ich w stanie funkcjonalnym przez czas nieokreślony. Marynarze nie wiedzieli, że są częścią eksperymentu. Myśleli, że wykonują normalną misję wojskową. Oni nie żyją, wyszeptał Jerzy. Ci ludzie nie żyją od dwudziestu lat. To tylko echo, jakiś rodzaj nagrania, które odtwarza się w nieskończoność. Komandor Kowalczyk stał za nimi, nadal z tym nienaturalnym uśmiechem. Załoga wykonuje rozkazy. Zawsze wykonuje rozkazy. Stanisław poczuł mdłości. Co się stało z prawdziwą załogą? Prawdziwa załoga wypełniła swoją misję, odpowiedział komandor. Zostali zachowani. Ich świadomość, ich wspomnienia, ich obowiązek. To wszystko, co było potrzebne. Na jednej ze ścian Stanisław zauważył zdjęcia. Były to fotografie prawdziwej załogi okrętu, młodych mężczyzn w mundurach, uśmiechniętych i pełnych życia. Pod każdym zdjęciem była data śmierci, piętnastego marca dwa tysiące pierwszego. Wszyscy zginęli tego samego dnia, powiedział cicho Jerzy. Nie zginęli, poprawił komandor. Zostali przekształceni, stali się częścią okrętu, częścią misji. Na zawsze. Stanisław zrozumiał z przerażeniem, że oni również mogą podzielić ten los.
W dokumentach znalazł protokoły dotyczące asymilacji nowych podmiotów do systemu okrętu. Stanisław i Jerzy udali, że akceptują sytuację, ale w rzeczywistości planowali ucieczkę. Wiedzieli, że muszą wydostać się z okrętu, zanim mechaniczna załoga zdecyduje, że oni również powinni dołączyć do misji. Musimy znaleźć sposób na wyłączenie tego systemu, szeptał Jerzy, gdy komandor Kowalczyk oddalił się. Gdzieś musi być główny panel kontrolny. Przeszukiwali okręt, udając zainteresowanie misją. Mechaniczni marynarze chętnie pokazywali im różne pomieszczenia, opowiadając o swoich obowiązkach. Ich relacje były zawsze takie same, jakby odtwarzali nagranie. W maszynowni Stanisław zauważył coś dziwnego. Jeden z paneli kontrolnych wyglądał inaczej niż pozostałe. Był nowszy, z napisami w języku angielskim zamiast polskiego. To musiało być serce całego systemu. To tutaj, wyszeptał do Jerzego. To musi być główny komputer. Panel był zabezpieczony kodem dostępu. Stanisław próbował różnych kombinacji. Daty rozpoczęcia misji, numery okrętu, nazwiska załogi. Nic nie działało. W tym momencie pojawił się komandor Kowalczyk. Czy potrzebujecie pomocy? Chcielibyśmy poznać szczegóły techniczne, skłamał Jerzy. Jako byli wojskowi jesteśmy zainteresowani technologią. Komandor kiwnął głową i podszedł do panelu. Wprowadził kod tysiąc pięćset trzy dwa tysiące jeden, data śmierci załogi. System się uruchomił, pokazując skomplikowane schematy i dane. Stanisław zapamiętał kod, ale wiedział, że będzie miał tylko jedną szansę na jego użycie. Fascynujące, powiedział, udając zainteresowanie. Czy moglibyśmy zobaczyć to ponownie jutro? Oczywiście, mamy mnóstwo czasu. Stanisław i Jerzy wymienili spojrzenia. Czas się kończył. Tej nocy, gdy mechaniczni marynarze udali się na odpoczynek, choć prawdopodobnie tylko symulowali sen, Stanisław i Jerzy zakradli się do maszynowni. Mieli jeden cel – wyłączyć system i wydostać się z okrętu. Stanisław wprowadził zapamiętany kod. Panel ożył, pokazując główne menu systemu. Opcji było wiele, ale jedna przyciągnęła jego uwagę. Zakończenie misji. To może być nasza szansa, wyszeptał do Jerzego. Ale gdy tylko dotknął tej opcji, system wyświetlił ostrzeżenie. Uwaga! Zakończenie misji spowoduje dezaktywację wszystkich systemów podtrzymujących życie załogi. Czy kontynuować? Jerzy spojrzał na przyjaciela.
Oni już nie żyją, Stanisław. To tylko maszyny udające ludzi. Stanisław wahał się. Ci marynarze, choć mechaniczni, wydawali się tak prawdziwi, ale wiedział, że nie ma wyboru. Jeśli nie wyłączy systemu teraz, on i Jerzy mogą nigdy nie opuścić tego okrętu. Nacisnął tak. Natychmiast okręt wypełnił się sygnałami alarmowymi. Światła zaczęły migać, a z głośników dobiegał mechaniczny głos. Misja zakończona. Dezaktywacja systemów w toku. Z korytarzy dobiegły krzyki. Mechaniczni marynarze zdali sobie sprawę z tego, co się dzieje. Stanisław słyszał ich kroki, coraz szybsze i bardziej chaotyczne. Biegniemy! Krzyknął Jerzy. Pobiegli przez korytarze w kierunku włazu, ale droga była blokowana przez komandora Kowalczyka. Jego twarz już nie wyrażała nienaturalnego uśmiechu. Teraz była pełna gniewu i desperacji. Nie możecie zakończyć misji, krzyczał. Musimy czekać. Musimy wykonywać rozkazy. Za nim pojawiło się dwóch innych marynarzy, również w stanie paniki i gniewu. Komandor Kowalczyk blokował im drogę, ale jego ruchy stawały się coraz bardziej nieskoordynowane. System, który go podtrzymywał, słabł z każdą sekundą. Stanisław widział, jak w jego szklanych oczach pojawiają się błyski czegoś, co mogło być resztkami prawdziwej świadomości. Proszę, wyszeptał komandor, a jego głos stracił mechaniczny ton. Nie zostawiajcie nas tutaj. Nie pozwólcie nam zniknąć. Stanisław poczuł ściskanie w gardle. Przez chwilę to nie był mechaniczny marynarz, ale prawdziwy człowiek. Ktoś, kto przez dwadzieścia lat był więziony w tej technologicznej pułapce. Kim pan naprawdę jest? Zapytał. Jestem, byłem komandorem Markiem Kowalczykiem. Miałem żonę, Annę, córkę, Magdalenę. Miała wtedy pięć lat. Jego głos drżał. Czy one jeszcze żyją? Czy pamiętają o mnie? Jerzy położył rękę na ramieniu Stanisława. Musimy iść. System się wyłącza. Rzeczywiście, światła na okręcie gasły jedno po drugim. Słychać było odgłosy wyłączających się maszyn. Pozostali marynarze przestali się poruszać, stojąc nieruchomo jak manekiny. Proszę, błagał komandor Kowalczyk, powiedz mojej rodzinie, że pamiętałem o nich każdego dnia. Powiedz im, że... Jego głos urwał się. Oczy ponownie stały się szkliste, a ciało osunęło się na podłogę. Stanisław i Jerzy pobiegli do włazu. Za nimi okręt pogrążał się w ciemności i ciszy. Gdy w końcu wydostali się na powierzchnię, słońce już wzeszło. Las wyglądał normalnie, spokojnie. Odwrócili się, żeby spojrzeć na okręt po raz ostatni, ale tam, gdzie wcześniej stał, była tylko polana pokryta mchem, jakby nigdy tam nic nie było. Trzy miesiące później Stanisław siedział w małej kawiarni w Gdańsku, czekając na spotkanie. Przez te miesiące próbował znaleźć rodzinę komandora Kowalczyka.
Nie było to łatwe. Oficjalne dokumenty z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku były trudno dostępne, a wiele archiwów było niekompletnych. W końcu jednak udało mu się dotrzeć do Anny Kowalczyk. Była już starszą kobietą mieszkającą w małym miasteczku pod Warszawą. Gdy zadzwonił do niej i wspomniał o mężu, długo milczała. Marek zaginął podczas tajnej misji wojskowej, powiedziała w końcu. Nigdy nie dowiedziałam się, co się z nim stało. Oficjalnie został uznany za zmarłego w dwa tysiące pierwszym roku. Stanisław umówił się z nią na spotkanie. Teraz siedział i zastanawiał się, jak opowiedzieć jej prawdę. Czy uwierzy mu? Czy będzie to dla niej pocieszenie, czy dodatkowy ból? Anna Kowalczyk weszła do kawiarni punktualnie. Była elegancką kobietą po sześćdziesiątce, z siwymi włosami i smutnymi oczami. Usiadła naprzeciwko niego i czekała. Pani mąż był bohaterem, zaczął Stanisław. Do końca wykonywał swój obowiązek i pamiętał o pani każdego dnia. Opowiedział jej całą historię, pomijając najbardziej niepokojące szczegóły. Mówił o okręcie, o misji, o tym, jak Marek wspominał swoją rodzinę. Anna słuchała w milczeniu, łzy spływały jej po policzkach. Wiedziałam, że żyje, wyszeptała w końcu. Przez te wszystkie lata czułam to, a teraz, teraz mogę go w końcu pożegnać. Stanisław podał jej ostatnią rzecz. Medalion, który znalazł w kajucie komandora. W środku było zdjęcie młodej kobiety z małą dziewczynką. Anna wzięła medalion drżącymi rękami i przytuliła go do serca. Dziękuję, powiedziała. Dziękuję, że go pan odnalazł. Stanisław wyszedł z kawiarni z uczuciem, że w końcu wypełnił ostatnią wolę komandora Kowalczyka, ale wiedział też, że tajemnica okrętu podwodnego w lesie zostanie z nim na zawsze. Niektóre sekrety lepiej pozostawić pogrzebane.